Rozpoczął się rok szkolny! Jej!
Jej!
Więc tak, jest drugiego września. Rozpoczęcie roku szkolnego było... Jak tam u ciebie było w szkole? Dobrze?
Gorąco.
Gorąco?
Gorąco.
Mi też.
Mam nadzieję, że u was też.
A u was? <laughs> Moglibyście sobie pomyśleć, że to już jest koniec kanału, bo rozpoczął się rok szkolny i nie będzie czasu.
Że nauka wejdzie na pierwszy plan, że wszystko to, co robiliśmy, nie znajdziemy na to już czasu więcej i że to, że to koniec.
No. I dobrze myślicie, bo, bo tak jest.
Musimy się z wami pożegnać.
Musimy pożegnać.
Dziękujemy wam wszystkim za wsparcie, za te dobre dwa tygodnie współpracy.
Prawda, miłe komentarze.
Tak.
Przykro nam, że niestety nie odpowiemy na pytania, ale nauczyciele zadają nam inne pytania na sprawdzianach i wasze pytania raczej nam nie, nam nie pomogą na sprawdzianach, więc trudno.
Niestety. Nie no, co wy serio już wierzyliście w tą bajkę? Naprawdę myślicie, że teraz, po tym co stworzyliśmy przez te dwa tygodnie, odstąpimy od tego? Tylko dlatego, ponieważ...
Mamy was zostawić?
No, znaczy was, nas, nasze zainteresowania, nasze, nasz kanał, który idzie jak, naj, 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 jak najlepiej tylko może iść. No. Tworzenie materiałów na Vmakers to jest czysta przyjemność dla nas obu. Czy robimy to samemu, czy razem. I naprawdę ja na przykład w swoim przypadku widzę duży postęp już na przykład w montażu e, poszczególnych filmów i nawet nie tylko vlogów, ale ogólnie materiałów wideo. I to już jest taki dla mnie pierwszy przedsmak tego, co ja mogę zdobyć właśnie prowadząc ten kanał i yy, poprzez regularne wstawianie treści na niego.
Czyli będziemy się starać, żeby filmy były co tydzień, żeby nie opadło takie zainteresowanie tym kanałem, żeby cały czas były jakieś tam nowe treści, ale też żebyśmy my się nie przepracowali, bo mamy, bo trzeba się będzie zająć i szkołą, i vlogami, ale znajdziemy czas i na to, i na to, prawda?
Tak. Dlatego yy, co piątek macie gwarantowany film na Vmakers. Czy to Q and A, czy to vlog mój samodzielny, czy to vlog Olgierda samodzielny, czy nasz wspólny, ewentualnie vlog łączony, którego jeszcze nie robiliśmy, że ja nagrywam w innym miejscu, Olgierd w innym miejscu, a potem wszystko się ładnie sklaca w montażu.
Albo wspólny. Teleportacja.
Tak, i to jest, to, to jest coś bardzo ciekawego, co na pewno wypróbujemy e, i to będzie bardzo, bardzo fajne. No, nowe filmy będą w każdy piątek, ewentualnie
Chyba że coś wyskoczy, że naprawdę nie będziemy mogli zrobić, albo się nie uda, To raz na jakiś czas się może coś takiego zdarzyć, ale generalnie będziemy się starać, żeby filmy były w piątek zawsze.
To wtedy nie będzie. Tak, będziemy się naprawdę spinać.
Ewentualnie, tak, ewentualnie będzie dodatkowy jeszcze jakiś film, bo na przykład będziemy mieli nagrane więcej, to będzie wtedy film w poniedziałek, tak?
Tak, jakby mogło to być też tak, że będą jednak te dwa filmy w tygodniu, kiedy mamy więcej czasu, więcej pomysłów, albo jakieś coś się dzieje na przykład i fajnie to jest za, za, zarejestrować.
Strajk nauczycieli na przykład. To by było, to by było idealne te sceneria. Dużo czasu, coś się dzieje.
Tak. Przede wszystkim, yy, dla tych, którzy nie wiedzą, yy, Vmakers to nie będą tylko vlogi. Będziemy starać się także realizować inne pomysły na filmy z fabułą. Takie filmy, w których normalnie tworzymy cały, całą historię.
Treścią jakąś.
Tak, z jakąś treścią.
No. Różne rzeczy, ale na razie głównie vlogi.
Mhm.
Tak.
Chcemy, jak zaczniemy robić coś większego, po pierwsze chcemy umieć robić to dobrze i uczymy się to, tego na vlogach i chcemy y, robić to już dla kogoś, tak? Dlatego zbieramy was, zbieramy naszą społeczność, która będzie mogła mm, potem ocenić naszą pracę.
Ocenić to?
Bo tworzenie filmu fabularnego dla ośmiu widzów na kanale, gdzie nic nie ma, no nie ma sensu, mi się wydaje w ogóle.
Mamy Instagrama, tak jakby bezpośrednio trzeba wam powiedzieć w filmie, że mamy Instagrama, żeby jak najwięcej osób mogło też tam na Instagrama wejść.
A, właśnie.
No na przykład jeżeli nie, nie będzie filmu, w sensie na przykład no film będzie w piątek, a na przykład w reszcie dni na przykład coś będzie na story pojawiać u nas. Albo na przykład relacje z tego, jak coś tam montujemy, albo z tego, jak coś nagrywamy. Link w opisie, albo tutaj wam się wyświetla nasza nazwa małpa V H S Makers.
Niestety Vmaker zostało zajęte przez jakieś, jakiś inny...
Jakichś innych ludzi, twórców, którzy nie nagrywają na Instagramie od trzech lat.
Staramy się odzyskać tą nazwę y, dla nas, ponieważ my będziemy jej używać, a tamci ich nie, jej nie używają, więc czemu mają ją zajmować?
No właśnie. Dobra, ale na razie jest V H S Makers na Instagramie, tam będziemy starać się być jak najbardziej aktywni, żeby utrzymywać z wa- jakiś tam z wami kontakt, nie tylko tym jednym filmem, ewentualnie dwoma tygodniowo. Tak? Poza tym mamy też y, własne Instagramy, tak?
Mhm.
Ja, Oles Art, tam o rysowaniu, Borys.
Borys Photos z zdjęciami.
No właśnie, więc y, jak wam mało na V H S Makers, to możecie nas stalkować jeszcze na tych kontach. Następną rzeczą, o której chcemy powiedzieć, Jest Q and A, które się zbliża wielkimi krokami.
Dziękujemy za wszystkie pytania, które nam wysłaliście już.
Właśnie niektórzy już byli naprawdę bardzo, bardzo domagali się, niektórzy z Was Q and A i zada- za- za- zaczęli zadawać pytania na własną rękę jeszcze zanim... Czy ty już ogłosiłeś to wtedy? Nie ogłosiłeś.
Nie, znaczy ogłosiłem w opisie było.
Jeszcze zanim ogłosiliśmy. A w opisie, bo no to bardzo dobrze czytacie opisy, tam jakieś ważne informacje są, więc było podane, że będzie Q and A, ale teraz tak oficjalnie chcemy w filmie, żeby każdy tak wiedział. Będzie Q and A. Niektórzy z Was już zadali pytania.
No to bardzo dziękujemy bardzo wam, naprawdę.
dwadzieścia pytań.
Tak.
Kodota D G T.
Kogo, Kodota D G T, bardzo ci, bardzo ci dziękujemy.
Patrzy, patrzymy na ciebie. <laughs> dwadzieścia ten. Ale także inne pytania. Naprawdę możecie, nie macie limitu w zadawaniu pytaniach. Możecie...
Tak.
Jeden komentarz ma dwadzieścia pytań.
Dla tych, którzy zadadzą pytania na pierwsze Q and A, szykuje się bardzo miła niespodzianka. Także zapraszamy do zadawania pytań.
Oficjalnie tak wspomniane, że jakby nie chodzimy razem do szkoły, więc...
Już nie chodzimy, chodziliśmy razem do podstawówki, do gimnazjum, a od roku czasu...
Niestety, nie nagry-, niestety przepraszamy, że nie było żadnych vlogów w podstawówce ani w gimnazjum. Będą z liceum.
<laughs> Tak.
Więc no, wybaczcie nam, jeżeli te vlogi następne przez te kilka następnych tygodni yy, mogą się wydawać trochę yy, może gorszej jakości niż te, co były w wakacje, ale będziemy wypracowywać sobie tam jakby styl yy, tam pracy, tej nagrywania tych vlogów w szkole.
Tak, i musicie też się do tego przyzwyczaić, że będą właśnie częściej filmy w jedną osobę, tak? Czyli, że będziemy rzadziej występować razem.
Że jak nie lubicie jednego z nas, to no sorry, ale ale filmy i tak musicie oglądać, bo
Jaki, jakie pieniądze, człowieku, jakie pieniądze? Żadnych, żadnych pieniędzy nie ma, nic nie ma, tylko pasja. Powiedzieliśmy, to powiedzieliśmy, to powiedzieliśmy. O tym, że nie chodzimy do szkoły, powiedzieliśmy.
tak, nie chodzimy do szkoły. <laughs> Fajnie by było. Kto wie, może, na, może przeżyjemy yy, załamanie nerwowe tą szkołą i vlogami, że nie damy w ogóle pierwszego tygodnia rady nic nagrać i w ogóle rzucimy wszystko, tak?
Mm, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, mi się, mi się wydaje, że właśnie ten kanał, te vlogi i inne produkcje, jakie na nim się będą pojawiać, właśnie będą dla nas takim wytchnieniem, takim chillem <laughs> od tego wszystkiego, co będziemy w szkole mieli i czym będziemy się stresować na co dzień.
Nie, nie.
To będzie taki nasz, taka nasza oaza spokoju. To już jest wszystko, co chcieliśmy powiedzieć w tym odcinku o przyszłości Vmakers.
Tak, to było to wszystko, co chcieliśmy powiedzieć.
Dziękujemy Wam za dotychczasowe bycie z nami. E, rozgłaszajcie nasze dobre imię wśród e, innych ludzi, którzy byli zainteresowani naszym contentem. E,
Nie zostawiajcie nas samych w, trak- w roku szkolnym. Też się pewnie sko- szkołą stresujecie i nie macie czasu na oglądanie jakichś durnowatych filmów.
Kto się stresuje szkołą? Chyba tylko ty. No właśnie. <laughs>
Kto się stresuje szkołą, to jak głosować w ankiecie. <laughs>
Do zobaczenia w następnym filmie na Vmakers. Cześć!